Witam bardzo. Dziś powiem coś o filtrze. Filtr mam z Eheima. Jak tu widać. Jest to filtr zewnętrzny, tak jak mówiłem wcześniej. To jest filtr Eheim. Professional 4+. Jak ktoś ma taki filtr, to tu ci przyświeciłem latarką, to jest takie pokrętło, do czego one służy? Mam takie właśnie zapytanie. Jest taki o wielkości. Chodzi cichutko, bardzo cichutko pracuje, praktycznie go nie słyszę. W ogóle go nie słyszę w nocy. Jak śpię czy cokolwiek, wszystko jest ok. Filtruję. Aktualnie akwarium mam zgaszone. No to wiadomo, jest późno. Mogę latarką o tak go mu przyświecić na chwilę, żebyście sobie zobaczyli, jak tu jest. No, korzeń jeszcze nie opadł i mnie to bardzo troszkę denerwuje. W końcu wezmę go czymś, no nie wiem czym, obciążę i go na chama spuszczę na dół. Jeszcze poczekam. Ryby tak wpuszczę albo w sobotę ryby, albo w poniedziałek. Jeszcze się nad tym zastanawiam, ale chyba w poniedziałek. Jeszcze zobaczymy. Zobaczymy, co z tym korzeniem tutaj będzie. O. Tak jak na razie widzimy, wszystko jest w takim stanie. Tam mam troszkę burdel, muszę posprzątać, nie chce mi się, ale tam, mniejsza z tym burdelem, ważniejsze jest akwarium. Tu jak świecę, nie chce mi się palić akwarium, bo wiadomo, za długo świecenie, za glony się pokażą i takie duperele. Nie ma potrzeby zapalać światło. Tak jak mówiłem, filtr mamy z Eheima. Bardzo dobrze pracuje, cichutki, jestem z niego zadowolony. Na razie nie zamierzam dokupywać kolejnych filtrów. Nawet nie sądzę, żeby taka była potrzeba. Może kiedyś. Może kiedyś tam zobaczymy. Zresztą zobaczymy, co będzie dalej.
I mam jeszcze co do tego Anubiasa, tutaj tego dużego. Postaram się tak zrobić, żeby chociaż go było jakoś zauważyć. O, może z tej strony. O, tu o tego dużego. Sorry, przepraszam, że tak ciemno, ale jak już mówiłem wcześniej, nie będę zapalał światła,
Kontenowny, no i taki 3 butem doły
żeby nie przedłużać mu świecenia, chociaż na te parę minut, ale nie będę zapalał.
Jeszcze miesiąca po to porywaniu wiązka mniej więcej
Nie ma potrzeby. Jakby ktoś mi powiedział, jak się nazywa ten Anubias.
żeby tej wody do
Wiem, że jak będzie rośnie, że jest duży. Tylko tyle wiem i chciałbym się dowiedzieć, jak on ma tak naprawdę nazwę, ten Anubias.
medium. Sagittaria nie jest mała,
Tu, żebyście go dobrze zobaczyli.
nie świetna, nawet ją podejrzewałem, ja ją kupiłem jako Sagittaria Sagittaria.
O.
Nie wiedziałem jeszcze
I ogólnie proszę o jakąś pomoc, nie wiem, jak nawozić, ile nawozić, jak często.
50 temu. Nie zaczęło.
Normalnie z mojego doświadczenia dawniejszego
Która trudne słowo do przeczytania.
to raz na tydzień.
To nieco inna Sagittaria niż znamy wszyscy, Javanina.
Normalnie dobrze byłoby mieć CO2, założę tu CO2 oczywiście, ale to wszystko w swoim czasie.
Sagittaria A w tym momencie to wygląda jak po prostu
To wszystko w swoim czasie przyjdzie. Na pewno będzie CO2.
postanowiłem się nim bawić, tym bardziej, że
Jak nie CO2, to bimbrownię założę.
w akwarium Fascicularis, to tu i tam, to tam często
W dalekiej przeszłości miałem akwarium.
są straszne
Raz miałem 60 litrów, potem miałem 200 litrów.
Ja byłem możliwe, że hydrokotyle
Wszystko było fajnie, ale wyjazd do pracy do Niemiec, musiałem zlikwidować tamte akwaria.
i to, jak wyglądają z włoskiego, był już tutaj. Nigdzie nie chciałem rosnąć, a tutaj ona
Pewnie nadzą się pytania, czy może mnie zabrał do akwaria. Ja nie wiedziałem, jakie tu będę miał warunki.
Japonii.
Co do pracy, to wiedziałem, jaką pracę będę miał, to wszystko, to wiadoma rzecz, ale w którym mieszkaniu.
Ciekawe Japonii. Spróbuję to jeszcze w jakimś tłumaku.
Wiem, że mieszkam razem z tatą i wiem, jakie to mieszkanie było.
Dochodzę do punktu, w którym zaczynam to akwarium.
Tam takiego mojego akwarium jak 200 litrowe na pewno.
Cały czas próbuję poligomiaka. Ten już poligoniakiem nie jest.
Na pewno by się nie utrzymało.
Zmianą Medium Tech.
Nie było miejsca, bo to był taki...
Ale bardzo chwilę poszedłem.
No.
To akwarium wraca bardzo bardzo
A teraz jest inne mieszkanie, trzypokojowe. Mam w cholerę miejsca, więc
moich, a właściwie ja ich tutaj jakoś nie traktuję, tak po macoszemu to akwarium troszeczkę traktuję.
cóż można powiedzieć. Mam warunki.
Nie idealizuję tego daniaka, daję mu spokój,
Tu na razie stoi jedno akwarium, drugie stoi, ale to jest mojego taty akwarium.
Ja to wybrałem dalniaka typu bardziej znanej pewnie europejskiej społecznego miejsca.
Tamto jest katastrofa, co tam się dzieje. On w ogóle o niego nie dba. Ale będę musiał się chyba za tamto akwarium tak samo wziąć. Zrobić mu restart.
Także no, Takiej ilości światła Low-tech jeszcze.
Dogłębny restart. Te dno, co tam ma wyrąbać, dać mu inne.
I jak teraz patrzę na efekty, no tutaj zachwyty tym, widzicie.
Tam to, o Jezu, tam może kiedyś wam pokażę, jak będzie mi się chciało.
Patrzę na efekt i wcale nie żałuję. Mówili mi też, że o tam, Edwin Testy, wstępujący kroki i jedno to już high-tech test.
Co tam się dzieje? Tam jest katastrofa. Tam jest katastrofa.
Nie potrzebowałem tego robić totalnego high-techa. I o nawożeniu postaram się w tym momencie powiedzieć,
Dobrze. Tu mamy, tak jak mówiłem, jeszcze raz się powtórzę.
jak to akwarium działa.
Filtr jest Eheima.
Podłoża jest około 4-5 cm. W środku troszeczkę przegięło mi się z nasypaniem ziemi, jest około 2-2,5 cm.
Tu robimy aparat.
Następnie światło to jest ile watów?
Nieco mi ostrości złąpać.
2, 4, 6, 8, 10, 14. Pachną czerwonym i niebieskim kolorują.
Tu się przybliżymy tak, o!
Laminaria, rękawica, płaszcz.
O, to jest Eheim Professional 4+.
Znaczy nie płaszcz, tylko ziemię.
Tu ma zaworki i jak jeszcze raz się powtórzę z pytaniem, do czego to służy.
Nawożenie. Raz w tygodniu podaję kapło.
Mi się wydaje, że to do mocy
Teraz zauważyłem, że krewetki przestały mi się mnożyć jak zapalałem i parę
silnik motoru, ale zapytać nie zaszkodzi, jak ma ktoś taki filtr.
kawa nie daje wcale, a nie inaczej. Nawożenie to znaczy raz w tygodniu powinno
Tu nawet jest jego pudełko mam jeszcze, nie zdążyłem wyrzucić. To jest Eheim Professional 4 Plus 250.
oraz 1 ml azotu,
Dobra. To byłoby chyba na tyle na dzisiaj.
co w ppm-ach jest to około 8 ppm na
Do zobaczenia do następnego filtru. Tu mam jakieś nawozy, kupiłem. Na razie takie gówno na razie, ale oczywiście to będzie inna.
Dawanie jednym stanów, żadnego
No na razie, aby tylko zmienić coś, wiesz,
dawać. Jakiekolwiek próby
żeby nie było w takim stanie, nie? Będą robione testy, oczywiście wszystko będzie to robione.
takim noskiem na szybach
Wszystko w swoim czasie. Na razie jest jak jest, jest dobrze. Robiłem testy takim innym testem, to tam wszystko jest dobrze.
w zupełności wraz
Wyszło mi dobrze. Z czasem będę robił filmiki.
z
To wiadomo, robię, to jest mój dopiero, na moim kanale to jest dopiero drugi film, więc wybaczcie za efekty, za mowę.
pojawi się za chwilę
W ogóle wszystko. Z czasem to się pewnie zmieni.
pierwsza wraz z sobotną szczepionką.
Z dalszym kręceniem moich tutaj filmów, w ogóle działań w tym akwarium. Może kiedyś będzie drugie akwarium, zobaczycie jak zakładam. Chciałem nakręcić akwarium jak te stawiałem, ale po prostu kupiłem je w poniedziałek na wieczór i kupiłem od razu rośliny.
Ja kupiłem
Więc nie miałem czasu na to, żeby cokolwiek zrobić, żeby nakręcić, bo nie miałem po prostu czasu, musiałem się spieszyć.
nawożeniu
Musiałem szybko akwarium wyszorować.
nie tylko, Nawozami, które podamy
Musiałem szybko zrobić z dnem. Te dno musiałem wypłukać.
dodajemy 5 ml
Miałem tutaj 4 opakowania po 5 kilo. Myślę, że to za dużo.
Ziemia nie niezbędna, mokra.
Chociaż nie sądzę. Jest tyle dna, ile tu jest.
Uderza mi, bo
Tyle mi jest wystarczająco. Tam ja mam z tyłu mam na gdzieś po 5 cm.
wydaje mi się, że jest to jeszcze kukurydza
Dość wystarczająco. Z przodu mam nawet 4. No jakbym chciał, to mógłbym sobie przesunąć na tył, ale nie sądzę, nie mam takiej potrzeby. Zrobiłem takie
Widać,
<laughs> nieregularne, nieregularne.
to
Po to, żeby to było wyglądało tak bardziej naturalnie, nie takie, że proste takie, bo to wiadomo, jakbyście poszli gdzieś tam gdziekolwiek, w jeziora, czy jakieś morze, czy ten, to by sam z tego wniosek, że jest nieregularne, nie?
ja zadowolony, nie jest zaczęły działać, to zacząłem sobie sprawdzać w kalkulatorze, jaki tak naprawdę dla numerycznie.
No. To było chyba na tyle. Jeszcze tak się zastanawiam, czy o czymś nie powiedzieć. Tak jak mówiłem, o natlenianiu mówiłem wczoraj.
Zerkałem, że
Ja tak muszę coś z tym zrobić, bo tu
to okienko ja
w tym miejscu za mocno mi napierdziela powietrzem.
wody morskiej.
Aha, przestawiłem to, bo jak dobrze z pierwszego filmika jak zobaczycie, jak kiedykolwiek to obejrzycie, czy w ogóle obejrzycie,
100 gramów. I tutaj nam kalkulator podaje, że będzie po dodaniu roztworu, a więc
to to i to było tu. Ale przestawiłem, bo tu mimo wszystko był za duży strumień.
ml.
Dlatego, żeby to wyregulować, bo tu jeszcze wiecie, filtr jest, nie? Filtr tutaj wypierdziela wodę, to wraca wodę w powietrze, to wiecie, za dużo.
400 ppm ppm i to jak dodaję
Tak, dlatego tu i tu i to jest bardziej zrównoważone i te akwarium fajnie pracuje teraz.
zobaczymy, bo prawdopodobnie będę dawał 1,2 ml i w tym momencie będzie
Widzę, że jak fajnie faluje, nie za szybko, nie za wolno.
ppm dodanego do mnie kwiatowcowi, ale
Jest dobry strumień wody. Filtr dobrze pracuje. Woda się fajnie wyklarowała, chociaż widzę, że jeszcze jest deczko zamulona.
roztworem nie wychodzi taka odrobina, no
A to może przez ten durny korzeń, chociaż korzeń ja szorowałem i to bardzo intensywnie go szorowałem. Wkurza mnie to, bo nie chcę opaść.
dodajemy również potas. I 1 ml zawartości tego potasu
Dobra, to chyba na tyle, dobra.
5,1 mg na litr.
Jeszcze coś? Chyba nic. Chyba nic.
No to jest 1 nawet.
O filtrze powiedziałem, zapytałem się i o to, tego Anubiasa. O tego Anubiasa też. Jak się nazywa tak szczególnie.
Tak samo, tyle że
Ci bardziej doświadczeni będą wiedzieli, o jakiego Anubiasa mi chodzi. Jeszcze raz pokażę.
zostało użyte do rozpuszczenia
I proszę o pomoc. Akwarium dobrze, 2 lata nie mam już.
Warto to powtarzać.
Otóż to
Planowałem już od pół roku założyć akwarium, aż w końcu
tą nie rozpuści się w 500 ml. Wtedy będzie to strasznie ciężko.
to się
Po prostu martwicie się tak, że najlepiej to mi się nie warto o tym pamiętać.
uwierzytelniło, jak to można tak powiedzieć, urzeczywistniło.
Słuchajcie, do 500 ml wody ja dorzuciłem 500 gram No ale jak się dopisze ładnie fosfor, na przykład robi wszystko jedno.
Akwarium stoi. Nie 200 litrów, o 40 litrów mniej. 160 litrów. Też duże, to fajne, spodobało mi się.
Wobec czego
Więc nie ma co narzekać.
ml na litr dajemy przy założeniu akwarium 15, ale to sprawdzić.
Może w następnym odcinku powiem coś o grzałce. Chociaż nie sądzę, co grzałka ma do tego. Grzałka by tego grzała i trzymała temperaturę.
Dodałem właśnie
Mam ją z termostatem, to więc
200 i w tym momencie zmienia się
nagrzeje i się sama wyłączy. Mam nawet w niej zabezpieczenie takie, że jak grzeje, żeby rybki się nie poparzyły.
ml No i tak tego
Pływając koło niej, czy się przez przypadek otrze, to się nie poparzy, bo tu jak widać zabezpieczenie.
to daje około 6
Nie wiem jakiej to marki, nawet mi to nie interesuje, jaka to jest marka
3 razy 2, no brawo, czyli
tej grzałki, wyrąbane. Po prostu, aby tylko grzało.
pamiętam,
Grzało dobrze i skutecznie.
z tego 5 wychodzi około 11 mg na litr.
O to chodzi chyba.
Więc tak naprawdę te wartości oscylują około
Tak. To byłoby chyba na tyle. Jakie tu rybki będę trzymał? Różne.
tygodniowo 10
Nie będzie tutaj na pewno gupików.
czasu. Fosfor jedzie razem z kranówą i ciało się do ziemi i dziękuję, wracamy do filmiku.
Nie chcę tu hodować gupików. Na pewno będą takie sumikowate.
Jeszcze właśnie na takim peciku bimbrowni bakterii.
Może będą neony. Się zastanawiam.
Powierzchnia tego bakterii jest około, powiedziałbym, jakieś 350 ml. Bimbrowenka jest zmieniana co tydzień, żeby sobie po prostu również to pozwala.
Dobra.
I koniec.
Kończymy filmik, bo i tak już nie mam o czym mówić jak na razie.
A czy by nie fajnie było tak
Znajdą się na pewno tematy. Na pewno będę je pomnażał rośliny.
Powiem tak, że akwarium jest nowe i pewnych kwestii nie można powiedzieć do akwarium drugiego, ale warunki najlepiej działają akwarium.
Tylko czekam, czy wystartują. Jak dopiero mówię, to jest trzeci dzień, tak? Poniedziałek, wtorek, środa, tak. To jest trzeci dzień, gdy akwarium tutaj stoi.
I tak teraz myślę, sobie pomyślałem,
Tutaj stoi.
chodzi po głowie, ale
Pierwszy film kręcony był normalnie we wtorek, chociaż powinienem go szybko w poniedziałek nakręcić, bo to akwarium stoi od poniedziałku, a ja pierwszy filmik zrobiłem we wtorek.
udało mi się. Tego stanu, natomiast akwarium 220
Dlatego to tak brzmiało i dlatego tam jest napisane nawet w opisie w pierwszym, że to świeżo założony.
zginie on
Chociaż normalnie świeżo założony to był w poniedziałek. Stoi jeden dzień, jedną dobę.
220 się Jakoś nie wygląda.
Filtruję cały czas na dobę, napowietrza się cały czas na dobę, chociaż właśnie z tym napowietrzaniem.
Może jakby się chciało, to mogę zostawić jakiś złoty środek, żeby to akwarium zadziałało jak to.
Czy jakbym sobie napowietrzanie wyłączył na noc, czy by coś zaszkodziło?
Ale jeżeli nie, no to co? No, każdy akwarium ma wystarczy.
To już takie jedno pytanie co do napowietrzania.
Twoje akwarium
Na przykład cały dzień rano wstaję do roboty o 5.
Nasza łaska na razie.
Załączyłbym te do natlenianie i na przykład sobie idę spać, wiesz, gaszę tak, przyjdę z roboty właśnie z tym światłem. Muszę kurde szybko kupić czasomierz. Bo muszę tak to muszę wyciągać ją wstyczki i wkładać, to jest denerwujące trochę. Nie ma wyłącznika, włącznika, żeby to było bardziej uprościć. W tej lampie nie wymyślili tego, głąby.
Jeszcze raz.
Ale mimo wszystko lampa jest dobra, dobrze naświetla.
Słuchajcie, znowu odcinki Adama, który zrób se sam.
Też jestem zadowolony mimo wszystko. Ale muszę kupić czasomierz.
Też
Ustawić ją gdzieś na 8 godzin, niech świeci 8 godzin.
opłatę.
Przed 7 wychodzę, to tak od 7 niech się włącza, czy od 8, tak żeby się przyszedł i żeby miał światło.
Jak trzeba, bezpiecznie.
Żeby miał światło jeszcze, zanim, żeby coś porobić.
Niestety, ale nie gotowe. Dobra.
Roślinkę przesadzić, czy coś dołożyć ewentualnie, czy cokolwiek.
Idziemy
Czy nakarmić rybki później.
jeszcze po kolei. Znaczy tak, wracamy do tego fosforu.
Muszę sobie potem przeliczyć.
<clears throat> Ja jestem w trakcie pewnego rodzaju eksperymentu, to znaczy
Dobra.
po tygodniu temu,
Kończymy filmik. Po raz tam kolejny.
jakiś czas temu, w każdym razie stosowałem sobie
Do następnego, czyli prawdopodobnie nagram coś jutro. Nie wiem, czy jutro, na pewno jutro może nowa roślinka się pojawi, bo to tak muszę pojechać do sklepu, tam do tego sklepu, muszę lampę oddać, bo miałem dwie lampy fajne, LEDowe,
mój fosfor. Oficjalnie już nie ma, ale był gdzieś było go około dużo, dlatego ja
która świeciła, jedna lampa świeciła na połowę i druga na połowę.
przestali się dziwić, że mój
Do połowy. I całe akwarium by oświetlały, ale jedną lampę mi sprzedali niekompletną.
i co
Pojechałem po to, żeby wymienić,
mówię,
albo dokupić tylko tą lampkę, nie? Ale nie mieli.
i jak
Mówię, no potrzebuję światła, no tylko połowa mi akwarium świeci, a druga co? Ma nie świecić?
gówno robią, tak, to
Mówi, moment, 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 a że taki gościu tam pracuje.
połowę
Na szczęście znowu go na niego natrafiłem, bo on jest spoko. Z nim się fajnie można dogadać.
fosforu w tygodniach, widząc już, że coś się w akwarium zaczyna dziać, pomału
No to mi dał tą lampę.
bardzo kiepsko.
A że pracuje w Niemczech, no to wiadomo.
Myślałem, że krasnale zaczęły po prostu umierać.
Dał mi tą właśnie lampę.
Zwyczajnie umierać, a te flawowe krasnale
Tamte lampy kosztowały mnie 2 razy po 40 euro, to czyli 80 euro.
Stały się
Ta kosztowała 104, no plus lampy, no to lampów nie dał na cetel, że wiecie, żeby jak w razie gwarancji to musi być cetel, nie?
W zamian tego
Żeby niby za tyle było sprzedane. Ale tylko 20 euro zapłaciłem za to wszystko.
bardzo lubią a dużo azotu
Ale jutro właśnie muszę, jutro jest czwartek i muszę zawieźć tą lampę im.
jest dużo, mało.
Tą właśnie lampę. Jutro właśnie, żebym nie zapomniał, wziąć ją do roboty i z roboty posunąć i prawdopodobnie sobie dokupię jakąś roślinę.
Jak a w tym momencie od tygodnia oczywiście wyjąłem
Jak dokupię, to nakręcę filmik i wam ją pokażę 100%.
z odpadu, wyjąłem tygodnia otworu, dodałem
Więc żegnam. Dobrej nocy. Chociaż jeśli filmik jutro będzie wstawiony, to nie wiem, czy będzie dobranoc, czy dzień dobry.
około 12
Raczej dobranoc, bo i tak wieczorem go wstawię po robocie.
ppm azotu.
Dobra, do zobaczenia. Dredzio.
Dzisiaj sobie mierzę azot. Nul, nic, nie ma.